Rodzinne święta przed tobą? Oto trzy zasady psychicznego survivalu, zanim zjesz za dużo mazurka i nerwów. Zasada pierwsza. Nie wchodź w każdą rozmowę, do której jesteś zaproszony. Masz prawo nie komentować polityki, wychowania dzieci czy swojej kariery. To nie ignorancja, to samoobrona. Pamiętaj, że nie musisz być ekspertem od wszystkiego. Czasem lepiej po prostu ugryźć się w język i zająć się jedzeniem. Zasada druga. Zrób sobie plan ewakuacyjny. Wyjdź na spacer, pomóż w kuchni, wynieś śmieci, cokolwiek, co pozwoli ci złapać oddech i dystans. To jak mała misja ratunkowa, która uratuje twoje nerwy. A przy okazji, może odkryjesz, że w ogrodzie rosną nowe kwiaty, które zasługują na twoją uwagę. Zasada trzecia. Przypomnij sobie, że masz wybór. Możesz odmówić, możesz milczeć, możesz powiedzieć nie wiem. To nie bunt, to dbanie o siebie. Nie musisz być chodzącym encyklopedycznym źródłem wiedzy. Czasem lepiej po prostu być sobą i nie brać na siebie zbyt wiele. Święta to nie test z cierpliwości. To czas, w którym masz prawo czuć się dobrze, nie tylko być grzeczny, a... Zapisz ten krótki poradnik, bo kiedy znajdziesz się między jajkiem a pasywną agresją, będzie jak znalazł. A jeśli masz swój sposób na przetrwanie świąt, daj znać w komentarzu.